Żal mi tych trzech oddziałów, cholera. Dacie radę nawiać? Hmm, chociaż? No, czemu nie? Hmm, dobra, widzę, że obrywacie. Zróbmy tak. Yy... Zróbmy tak wykombinować. Czemu takie cholerne jednostki? To mnie interesuje. Niech wszyscy ruszą na nich. Będzie jazda. Mhm. O, fajnie wiedzieć, że tubylcy się od razu poddają.
Our allies' general. Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this watering.
Mhm. Dostaję po dupie od Anglików. Dobra, wiem, że bitwa spisana na straty.
My lord, only half our force remains.
Dobra, wszyscy się poddają, no spoko. To tutaj oczopląsów. Hmm. Fajnie wiedzieć, że wszystkie jednostki mi uciekły. Eee, wyjdź z bitwy.
Oh Lord, save me.
No jak ja straciłem całą armię praktycznie. No, ale byłem głównie uzbrojony w tubylców.
Nothing to salvage here.
Co chce ode mnie Nowa Francja? Nic. Ho, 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 ho. Armia.
Money.
Dobra, może tutaj się teraz przedostaniemy. Muszę się szybko skupić na atakowaniu miast. Tak to, to ja nie ujadę. Okej, siedemdziesiąt, no panowie, panowie. Tutaj się ładnie przegrupujecie. Utrzymaj oblężenie. Nie, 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 nie przerywaj oblężenia. Mm, złupimy. Może tak. Wszystkich do kupy. Tutaj tak samo. I tutaj też. O, milutko. Utrzymaj oblężenie. Zaatakujmy. Ok, jesteśmy na wygodnej pozycji. Świetnie. I złupimy. Dobra, mamy koleżków. Mhm, dobra. To was rozwiążemy. Takie jednostki, co mi się to najbardziej nie opłaca. Jest i armii. Mhm. Okej. Wszyscy są teraz w tej armii i tak. To, to, to i to. Dobra, sprawa załatwiona. Brakuje mi trzech prowincji. W sumie dwóch tych. Jakbym się tu nie ociągał z tymi debilami, by było całkiem spoko. Tylko teraz mi tu jeszcze Anglicy przej- przejmą kontrolę nad jedną prowincją i jest dupa. Angielskie kolonie.
Perhaps we could sort our differences.
Dobra, dajmy wam.
Cannot thank an honor and a pleasure. Farewell.
Ale chuje. Daj nam, albo cię zaatakujemy. Hmm, nie jestem w stanie w jedną turę podbić czterech prowincji. Zamieszki w jakim mieście? Macie na niskie podatki, co wy ode mnie chcecie? Armia. Panowie, bez takich mi. Kogoś wam jeszcze tu wcisnąć? Aha, dobra, fajnie, że, fajnie, że wcisnąłem.
Dobra, wyjdźcie tutaj sobie ze spokojem. Chociaż w sumie tu może polecimy. Jak to wygląda moja dyplomacja? Apache są ze mną sprzymierzeni. To dobrze. Tu mogę sobie cisnąć ich.
Name thy enemy, Lord.
Mm, milicję muszę tu trochę zostawić, coś mi się wydaje. Nie, nie jest źle.
Strike, my lord. Yes, marching. Men, we march. That is impossible.
Okej.
That is impossible.
Dyplomata by mi się przydał.
No further, my lord.
Z Anglikami. Yy, czy ja mogę tutaj kogoś szkolić? Nie. Czekajmy, gdzie mogę wyszkolić sobie dyplomatę. Misjonarz, to nie, to jest przewodnik, tak? To też nie chcę przewodnika. Tu mamy odkrywcę, to nie. Kupiec, przewodnik, odkrywca, nie. Hmm. Trochę lipnie. Cholerny dyplomata. Kupiec, odkrywca, przewodnik, nie. Nie. Też nie, dziękuję. Też nie. Ej, ale sobie to odkrywca jest jako dyplomata. Mi się tak wydaje bynajmniej. Gdzie, gdzie ja go miałem tutaj? Że mogłem go zwerbować. Okej, rekrutacja i budowa. Mhm. <laughs> Dziesięciu stracili. No na pewno by więcej stracili, jak ja bym osobiście to bym to dowodził. No, cholera jasna. Ale komputer zrobił po chams, taką chamską zagrywkę. No co jest? Ale debile! Gratulacje. Zamieszki. Znowu zamieszki, no bez jaj. Czy macie tu cholernie niskie podatki? Dobra, misjonarze, tutaj wam trzeba, widzę.
Noble lord. Of course, my lord.
Teraz tak. E, ci mi się tutaj wynieśli.
Uuu, mi się armia zbuntowała. Nie widzę chorągiewki. A nie, dobra, tutaj są. Dobra, jak was wyciągnę, co się stanie? Nic ciekawego. Może chociaż? Aha, dobra. Już się zaczyna dziać. Coś niedobrego. Dobra. Wy tu potrzebujecie trochę ludzi. Mhm. Dobra, co tu się będzie wyprawiać? O, jak miło. Okej. Ci co będą coś kombinować, gnoje jedne. Tu się będziemy dozbrajać. Cholerni Anglicy mi tu wszystko popsuli. Wszystkie jednostki jak leci, tam nie będę się patrzeć. Już na fundusze. Okej. Zobaczmy, co tu mi tutaj mm, powiedzą agenci. Mhm, dobra, świetnie. Co mi powiedzą Anglicy, jakim, jakąś ofertę wyślę.
The fleet is under attack.
Mm, dobra, po flocie.
We must withdraw now.
Mm, tu dalej zamieszki. Super. Jak już im się trochę polepszy, to już muszą <clears throat> rozpierdolić. Gratulacje dla panów. O, dobra, już się nie będą burzyć. Całe szczęście. O, miło. Armia się znalazła. Okej, wy tutaj, wy tutaj. Ile mi brakuje? Cztery prowincje. A jak dwie przejmę, to będzie całkiem spoko. A, ci Anglicy to się naprawdę na mnie uwzięli. No nie myślę, że coś mi tutaj zdziałają. Zaraz tu wyślę jakąś, nie wiem, ofertę. O, idzie, poszli. Aha, będą mnie atakować kurwa po kolei, tak? Świetnie.
Hajs się znowu skończył. O, masakra. Cienko to widzę. Są Anglicy.
We shall listen to your proposal.
Wstrzymaj ogień. Legenda mapy. Zapłacę wam dwa razy. Znaczy raz nawet. I złóżmy ofertę.
Do you think me a mindless servant? This meeting was
Hajs by się teraz przydał. To mi przekupił.
Goodbye.
Okej, no dobra, jak oni tak robią teraz. Spróbujmy wyciągnąć teraz tutaj jakąś armię konkretniejszą.
It is an honor to lead these armies.
Rekrutacja. Aha, dobra, hajs, hajsu nie ma.
Yes, Lord. March! Your orders, noble one.
Mhm.
We march. Landing. All onward. Yes, Lord. Landing. Yes, Lord. This is where we shall meet them.
Dobra.
Stay in siege.
Hmm.
Maintaining the siege, Lord. Name thy enemy, Lord. Let me strike, my lord.
Cztery prowincje. Tą odbiję, tą będę miał zaraz.
Yes, Lord.
Zobaczmy. Porażka.
The battle is lost.
No to zajebiście.
Break camp. We end the siege.
Dobra, za dwie tury. Mam nadzieję, że tutaj Anglicy się nie obudzą. To będzie bolało.
Closing for command. Bringing our troops together.
Dobra.
My lord.
To sobie pójdziemy pozwiedzać.
Away, blasphemous knave! I answer only to God and my
Się się to wstrzymać chwilę, jak tak, tak będzie się cały czas mi toczyć.
Your warrior.
Okej, wy sobie tutaj idźcie i teraz zobaczmy. Co Anglicy będą kombinować. A Francuzi tutaj nic nie zdziałają. Okej. Tak. Poważnie. <laughs> Wciśniemy parę kolesi. Okej, nice. I już zamieszek nie ma. Wszystko uregulowane.
Zobaczmy. O, pięknie. A wrócimy. Witamy z powrotem. Brakuje nam trzy prowincje. Hmm. Trzeba jakoś Anglików tutaj wykończyć. Teraz tak, a może chwila. Okej. Hmm. Przyszli z ocieczą. Dobra, wycofamy ich. Dobra, nie ma hajsu. Zobaczmy. Tak. Zaraz hajs będzie. <laughs> Złupić. Mhm. I złup. Pięknie. Naprawa. Dobra, hajs się zgadza już. <laughs> Pięknie. Dobra, zobaczmy teraz tylko tutaj. Najważniejsze przytrzymać jedną turę z trzydziestoma prowincjami. O, wyszli. Jak miło. Hmm. O tej godzinie telefon? Masakra. I mamy zwycięstwo. Dobra, ludziska, musiałem wyciąć na chwilę moment, jak ktoś do mnie dzwonił. No okej, zwycięstwo. Chcę dalej kontynuować? Wiecie co? Nie, nie chcę.
Sent her sons to the New World seeking lands and conquest.
Starczy mi tej kampanii.
Enduring struggles and hazards that would have tested the bravest souls, Spain's conquistadors have ushered in a new age and one undying fame.
Dobra, mam nadzieję, że kampania wam się podobała z tego dodatku. Nawet udało się ładnie podbić Amerykę. Dobra, ludziska, ja wam podziękuję sobie, zakończę, że chcę kontynuować. Albo nie, dobra. Zakończmy to i... Co? Moim zdaniem ten dodatek był nawet taki średni, duża kampania. Eee, słuchajcie, następnym dodatkiem, jaki sobie poprowadzi, będzie kampania Brytyjczyków. Eee, mam nadzieję, że wam się także spodoba. No i co, ludziska? Ja byłem Maras, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!